Rybek z Rybnika uczy segregować śmieci.
Raz o śmieci sortowanie wiedli spory rybniczanie, gdyż zasada weszła nowa, by odpady segregować. Część krzyczała.
Nie ma mowy! W pięciu koszach kolorowych trzymać śmieci to przesada! Trzeba myśleć, co gdzie wkładać!
Po cóż nam zasady nowe? Jeszcze tym zaprzątać głowę sobie mamy! A dlaczego? Łatwiej wrzucać do jednego!
Odezwał się głos z wody.
Owszem, ważne są powody.
I po chwili w centrum sporu z wielkim hukiem, niczym piorun stanął rybek osławiony i przemówił do skłóconych. Rybek na to do faceta.
Żółty zbiornik jest na metal. Nie brak kapsli w tym koszyku z różnych soków kartoników, plastikowych pudełeczek i foliowych torebeczek. Żółć natomiast we mnie wzbiera, gdy do tego kontenera z żółtodziobów któryś chowa stos po lekach opakowań, buteleczki po oleju, farbach, kleju oraz sprayu.
Szczupak i podglądał przez peryskop, jak się dba o środowisko. Wielki powód miał do dumy, gdyż w Rybniku widział tłumy, które śmieci segregują i nie zrzędzą, i nie trują, że to wielkie wyrzeczenie, bo chcą czyste mieć sumienie.